Powiem Wam, że niekiedy lubię takie samobiczowanie. Lubię sobie zobaczyć, obejrzeć akwarium, które jest naprawdę świetnie zrobione, żeby po prostu mnie zmotywowało. Można też zaczerpnąć jakieś inspiracje z takich właśnie świetnych projektów. Dzisiejszym moim i waszym gościem jest Pavol Kuľanda, pochodzący ze Słowacji, a obecnie mieszkający w Wielkiej Brytanii. Czołowy europejski aquascaper. Po krótkim intro zapraszam na film. Trzeba trochę zmodyfikować czołówkę kanału do potrzeb tego filmu. Muszę powiedzieć trochę inaczej niż zazwyczaj mówię. A więc witam w przepięknym świecie akwarystyki naturalnej Pawła Kulandy. Aquascaping T V zapraszam do niesamowitej, inspirującej podróży po świecie akwarystyki naturalnej. Na wstępie powiem tylko tyle, że wszystkie materiały wideo są autorstwa pana Kulandy i zostały mi użyczone do potrzeb tego filmu, żeby nie było tam skąd masz i masz pozwolenie. Mam. W dzisiejszym filmie zobaczysz, jak powstawało piękne akwarium, które brało udział w największym konkursie akwarystycznym na świecie, czyli International Aquatic Plant Layout Contest w roku dwa tysiące dziewiętnastym. To akwarium brało udział właśnie w tym roku, w tym konkursie. I nie tylko w tym konkursie. Powiem, że to akwarium zajęło naprawdę świetne miejsce, bo sto czterdzieste pierwsze. Dla wszystkich tych, którzy teraz kręcą głowami i sobie myślą, e, sto czterdzieste pierwsze miejsce, e, jakieś jaja sobie robią, tak się jarają tym. No tak, są w temacie ludzie, to wiedzą, ci co nie są w temacie, to wiedzą, teraz już, bo mówię im, że to naprawdę bardzo dobre miejsce. Na ten przykład powiem Wam tak, że mało kto tego dokonał z Polski. Mówię tu o wejściu do tego e, prestiżowego konkursu stu pięćdziesięciu najlepszych prac International Aquatic Plant Layout Contest, organizowanego przez firmę A D A z Japonii. Dla takiej ciekawostki powiem, że jednym z nich był zwycięzca konkursu na moim kanale, Łukasz Ciszkowski, który wskoczył nawet do pierwszej setki. A więc jeszcze raz tutaj na moim kanale, brawo Łukasz. Dobrze mieć, powiem Wam, takich znajomych, można trochę ich podpytać o różne kwestie. Teraz jest okazja i może od razu podziękuję za zmarnowany czas ze mną i tłumaczenie mi różnych meandrów sztuki aquascapingu właśnie tym wyżej wymienionym, czyli Pavol Kuľanda i Łukasz Ciszkowski, czy Michał Adamek i kilka innych osób, do których niekiedy wysyłam swoje zdjęcia i proszę o to, żeby mi powiedzieli, co o tym sądzą i co jest nie tak. Muszę tu powiedzieć, że środowisko aquascaperów jest naprawdę e, fajne, naprawdę jest tam dobra atmosfera, w przeciwieństwie do tego, co ostatnio się dzieje na YouTubie. Mówię tu o YouTubie oczywiście akwarystycznym w Polsce. I chyba dlatego większość z tych największych nie chce po prostu taplać się w tym bagnie, jakim jest ostatnimi czasy właśnie środowisko YouTube'a akwarystycznego. Ok, ale zostawmy to. Powiem Wam, że chciałem ten film zostawić zupełnie bez komentarza, ale stwierdziłem, że już taki film jest właśnie na kanale pana Kulandy, do którego link umieszczę oczywiście pod filmem tym. Dlatego postanowiłem sobie trochę z Wami porozmawiać o tym, co się tu dzieje. A dzieje się naprawdę bardzo dużo. Właśnie na naszych oczach powstaje piękny hardscape i może teraz powiem, z czego został zrobiony. Ale zanim to powiem, z jakich materiałów, z jakich produktów to akwarium powstało, zaczniemy od samego początku. Akwarium ma sto osiemdziesiąt litrów, jest o wymiarach dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt na czterdzieści. Kamienie użyte w tym akwarium to lokalne, znalezione kamienie. Po prostu nie są to jakieś typowe kamienie do akwarium, tylko to, co e, pan Kuľanda znalazł w naturze. Po prostu, no, jak się chce, to naprawdę można jakieś budżetowe akwarium zrobić, które naprawdę będzie fajne i nie trzeba na to wydawać bardzo dużych pieniędzy. Korzenie to fingerwood. Szczerze mówiąc, to nie wiem, co to za korzenie. Jeszcze ich nie używałem, ale trzeba powiedzieć, że wyglądają naprawdę świetnie. Dają takiej dzikości tej aranżacji. Takie drobne są, niekiedy takie właśnie drobne na górze fajnie się rozwidlają. Wygląda według mnie to naprawdę naturalnie i daje uroku temu akwarium. Z tego, co mi powiedział, do aranżacji użył piasku kosmetycznego z dodatkiem drobnych kamieni. Za podłoże posłużyło dobrze Wam znane podłoże z mojego kanału, bo bardzo często stawiam właśnie na tym podłożu swoje zbiorniki, czyli Tropica Aquarium Soil. Według mnie i chyba nie tylko mnie świetne podłoże, które bardzo dobrze sprawdza się w akwarium roślinnym. Na tylną ścianę powędrowała folia matowa, która daje świetny efekt takiej głębi w akwarium. Tak mi się wydaje. Filtracja w tym akwarium to filtr kubełkowy Eheim Pro trzy T trzysta pięćdziesiąt. Za oświetlenie w tym akwarium odpowiada lampa O N F Flat One Pentandat. Jak to dobrze przeczytałem, mam nadzieję. L E D o mocy dziewięćdziesiąt watów. Teraz pojawią się rośliny, które zostały użyte w tym akwarium. Nie będę zanudzał Was czytaniem nazw tych roślin, ale powiem Wam, że jest ich naprawdę sporo. Co znaczy sporo? Według mnie aż osiemnaście gatunków roślin to dość duża liczba roślin na akwarium konkursowe. Nie będę, jak mówiłem wcześniej, czytał tych roślin, ale powiem Wam, że niektóre z nich sam używam w swoich akwariach i bardzo je lubię. Takie rośliny jak na przykład hydro-, Hydrofilia pinnatifida, Ranunculus inundatus, Bucephalandra, Anubias nana petit czy Cryptocoryna parva to naprawdę bardzo fajne, wdzięczne rośliny, które naprawdę często zdarza mi się używać w swoich akwariach. Zwierzęta wodne, które tu pływają, to bystrzyk Amandy, nieśmiertelny i zawsze potrzebny, bardzo pożyteczny otosek, e, ślimaki zebra są też, krewetki e, kardiny Orange Tiger, e, Neocardina Red Sekura, e, krewetka Amano oraz grubowarg syjamski. W akwarium jest e, oczywiście suplementacja C O dwa, bez tego nie da się w takich akwariach. Stężenie dwutlenku węgla jest utrzymywane na poziomie trzydziestu P P M, więc to jest maksymalnie wysoka granica, która jest dobra dla roślin, ale jeszcze nie jest, bez, nie jest niebezpieczna dla zwierząt, które są w akwarium. W akwarium jest stosowana metoda nawożenia Estimative Index, o której jeszcze tak niedawno mówiłem, że jest trochę przestarzałą metodą jak dla mnie, ale jak widać, każdy kto co lubi. Każdy kto co lubi, każdy kto co woli. Ważne, że się sprawdza. A tutaj, jak widać po roślinności, naprawdę to działa. A więc no, co dla jednych może być przestarzałe, dla drugich bardzo dobrze się sprawdza. Nie ma jednej drogi w akwarystyce naturalnej, w akwarystyce roślinnej. Każdy może sobie sam wybrać własną drogę, którą podąża. Bardzo dziękuję jeszcze raz za udostępnienie materiałów. Pavol Kuľanda z Wielkiej Brytanii. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym akwarium. Dajcie Pawłowi łapki do góry. Niech widzi, że interesujemy się jego akwariami. Podziękować mu za to właśnie, że chciał udostępnić widzom z Polski swoje akwarium, które naprawdę jest mega zarąbiste, że tak powiem, w języku młodzieżowym. Cóż, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Nie zapomnij jak zwykle skomentować, nie zapomnij ocenić film. To wszystko daje taką sumę tego, czy po prostu podoba Ci się to, co robię na tym kanale. Motywuje mnie do pracy, motywuje mnie do robienia nowych filmów. Mam nadzieję, że Ci się podoba właśnie to, co robię. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, koniecznie zacznij subskrybować, a jeżeli już subskrybujesz, to koniecznie włącz dzwoneczek, naciśnij wszystko, wtedy powinieneś teoretycznie dostawać powiadomienia. Dzisiaj to wszystko. Na razie. Cześć.